Cześć! W tym odcinku pokażę Ci, jak nauczyć się żonglować czteroma piłeczkami. Przy żonglowaniu czteroma piłeczkami ważne jest to, że piłki nie krzyżują się, tylko lecą od środka do zewnątrz. Pierwszym ćwiczeniem będzie żonglerka dwoma piłeczkami w jednej ręce. Staramy się rzucać od środka naszego ciała do zewnątrz. Następnie wykonujemy to ćwiczenie na drugą rękę. Staramy się rzucać ponad wysokość naszej głowy. Pilnujemy łokci, żeby były w miejscu. Przechodzimy do ćwiczenia na trzy piłki. Możemy robić coś takiego, że chwilę rzucamy w jednej ręce, przerzucamy i rzucamy w drugiej. Hop, hop. Następnie bierzemy cztery piłki i skupiamy się na tym, żeby wyrzucić każdą po kolei od środka do zewnątrz. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie przejmujcie się tym, jeżeli na początku Wam będzie spadać. Najważniejsze na tym etapie jest to, żebyście po prostu je wyrzucili. Raz, dwa, trzy, cztery. I próbujemy łapać jakąkolwiek. Gdy mamy to już wytrenowane, staramy się dodać następne wyrzuty. Przy żonglowaniu czterema piłkami mamy dwie możliwości. Albo rzucamy asynchronicznie, albo synchronicznie. Teraz przejdziemy sobie do najczęściej popełnianych błędów, które występują podczas nauki żonglerki czteroma piłkami. Przede wszystkim pilnujcie tego, żeby wasze dłonie były nisko. Często ludzie podczas nauki żonglowania starają się od razu podnieść ręce do góry, co utrudnia następne wyrzuty. Oprócz tego pilnujcie, żeby każda piłka leciała mniej więcej na tą samą wysokość. Jeżeli zaczniecie rzucać na inną wysokość, zgubi Wam się tempo i może się popsuć cały pattern.
Oprócz tego skupiamy się na naszych łokciach, żeby były w miarę w jednym miejscu. Często, gdy uczymy się żonglować, ręce chodzą w ten sposób, co utrudnia nam rzucanie w prawidłowy sposób. Pilnujcie tego, żeby nie przekraczać linii środka waszego ciała. Jedna ręka rzuca z prawej strony, jedna z lewej. Jeżeli zaczniecie rzucać zbyt wąsko, to piłki mogą wam się zderzyć. Jeżeli zbyt szeroko, to ciężko wam będzie utrzymać całość. To już tyle, jeśli chodzi o podstawowe ćwiczenia na cztery piłki. Życzę Ci powodzenia w treningach, a jeżeli podobał Ci się ten filmik, zostaw łapkę w górę, kliknij subskrybuj i podaj dalej znajomym. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.